Witam w kolejnym odcinku gry Smerfy Misja Złoliść. Jesteśmy ponownie w wiosce Smerfów i musimy się udać do Papa Smerfa.
I hop!
No, Papa Smerf już jest.
Połączyłem trzy składniki, które znaleźliśmy i stworzyłem super antidotum.
A ja napełniłem nim smerfizator.
Świetnie! Mogę teraz stawić czoła złoliściowi.
Jedna sprawa. Działanie smerfizatora jest teraz bardzo silne. Nie bądź zaskoczony.
Bez obaw, pracusiu. Siła to mój żywioł.
Musisz zakraść się do rudery Gargamela i uwolnić smerfy, które uwięził. Potem pozbądź się złoliścia przy pomocy super antidotum. Antidotum jest potężne, ale złoliść również. Pamiętaj.
Nie martw się, papo Smerfie. Jestem zasmerfowany i gotowy do drogi.
No dobra, czyli będzie trzeba się teraz udać do tablicy.
A teraz do domu Gargamela. Może być niebezpiecznie. W końcu oprócz jego jest tam jeszcze złoliść. Muszę zachować ostrożność.
No, zapomnieli chyba o klakierze. Dobra, idziemy na plac. I gdzie tutaj jest ten tablica? A, jest tablica. No dobra. Czyli mamy dom Gargamela. Czyli będziemy też w laboratorium Gargamela i będziemy go Chociaż tutaj są u niego pewne surowce, których będzie można smerfozator ulepszyć.
Halo? Słyszycie mnie?
Tak, tu Papa Smerf. Dotarłeś do domu Gargamela?
Tak, ale strasznie tu ciemno. Ledwo mogę cokolwiek smerfnąć.
Może dzięki temu wejdziesz niezauważony. Wiem, że nie lubisz się skradać, ale ten jeden raz musisz być ostrożny.
Bez obaw, papo Smerfie, będę cicho jak mucha bzz.
No zobaczymy, czy się tak uda cały czas być cicho.
Hop, hop, hop. I hop. Hop, hop, hop. Jasny gwint, to Gargamel. Miejmy nadzieję, że mnie nie zauważy. Co on tym razem knuje? Trochę wilczej jagody, odrobina rycyny. A, to powinno skłonić złoliść do wzrostu. Nie zapomnijmy o mandragorze. <laughs> Klakier! Nie mogę znaleźć ciemierników, które zebrałem na bagnie. Mam nadzieję, że ich nie pożarłeś, kiedy nie patrzyłem, ty przeklęty pchlarzu. Ciemierniki? Z bagna? Smerfetka faktycznie mówiła, że coś zbierał, kiedy tam był.
No dobra. A, czyli tu będzie trzeba skoczyć.
Rozwalę to w mgnieniu oka, albo nie nazywam się Osiłek.
Pewnie to usłyszę.
Co to był za hałas? Czy to ty, klakier? O, Smerfie, na pewno mnie usłyszał. Na szczęście jestem dobrze ukryty. Co tym razem popsułeś, ty gamoniu?
O, jednak.
Hop, hop, hop.
Dobra. Dobrze, doniczka tutaj jest.
Trzeba będzie przed światłem właśnie uciekać. Dobra. O, tutaj też można się schować i też nie zauważy. Dobra, trzeba by się zwijać z tego miejsca.
Hop, hop, hop.
No, tutaj też światło dociera, chyba już trochę mniej. Mi się tak zdaje, ale też trzeba będzie unikać. Dobra, kolejne to pozostaje krzesło do wskoczenia. No to wyżej będę musiał wejść.
I hop! O, poznaję ten hałas. To pewnie kolejny z tych przeklętych szczurów.
No dobra, zobaczymy czy...
Mało czasu mam. A nie udało się. Dobra, zobaczymy, gdzie to światło pójdzie. Chyba nie zauważył. Dobra, kolejne miejsce to będzie imbryk. Dobra, za imbrykiem, potem za kolejnym garkiem. No, niestety mnie złapał.
Hop, hop, hop! Yeah!
Księga zaklęć Gargamela. To pewnie z niej dowiedział się, jak wysmerfować złoliść. Hop, hop, hop.
No to będzie tutaj światło mniejsze.
Ależ z ciebie tchórz, Gargamelu!
Naprawdę boisz się malutkiego szczura?
On boi się ciebie bardziej niż ty jego!
Cisza, wy wstrętne niebieskie chochliki! Jak tylko skończę z tym szczurem, będziecie następni. Smerfy? Tak, bez wątpienia.
Dobra, gdzieś tutaj się...
Jupi! Jest!
Dobra, kolejny korzeń mamy. Zaraz tędy nie pójdę, ale na pewno będzie trzeba skoczyć i...
O, nie wierzę! Osiłku, co ty tu robisz?
Przybyłeś nas ocalić?
Tak jest! Gargamel porwał was po tym, jak schwytały was złoklatki?
Mam przeczucie, że chce nas usmerfować. Tak, ale później się nami zajmiesz. Najpierw musisz zniszczyć księgę zaklęć. Gargamel znalazł nową recepturę, która ma zwiększyć moc złoliścia.
Wrócił z bagna z mnóstwem składników.
To dlatego poszedł na bagno.
Bez księgi zaklęć nic nie zdziała, a już na pewno nie ulepszy złoliścia. Musisz się jej pozbyć!
Tak jak podejrzewałem. Muszę się dostać do pokoju z księgą zaklęć, ale Gargamel nie może mnie zobaczyć.
Tam wysoko jest mysia dziura.
Musisz się zbliżyć do księgi zaklęć.
No, jest klakier, śpi.
Tylko nie daj się złapać.
Dobra, spróbuję się tam smerfnąć. Potem przyjdę was uwolnić. Macie szczęście, że jestem taki silny.
Czyli mamy tam się dostać. Tutaj mamy klakiera tam w oddali, śpiącego.
Dobra, gdzie to?
Mysia dziura jest na górze. No to do dzieła!
Muszę wskoczyć, aby...
I hop!
Chyba jesteśmy na jakiejś kuchni. Ciekawe, czy się uda zebrać te grzyby.
Świetnie!
Dobra, mamy kolejne. Dobra, w tym kierunku.
A, ten przeklęty szczur wlazł w tę dziurę i mi umknął.
No, w zasadzie jest blisko.
Halo? Papo Smerfie? Znalazłem kilka schwytanych smerfów.
Dobrze to słyszeć. Udało ci się je uwolnić?
Nie, jeszcze nie. Najpierw muszę zniszczyć księgę zaklęć Gargamela. Znalazł nową recepturę, dzięki której zamierza wzmocnić złoliść.
W takim razie powstrzymaj go, zanim sprawy wymkną się spod kontroli.
Nie martw się, papo Smerfie. Nad wszystkim smerfuję.
Dobra, gdzieś tutaj weszliśmy do jakiejś dziury i tędy chyba się... Aha. Czyli udało się wydostać. No ja jeszcze ci tutaj mnie atakują. Kumple Gargamela.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że spadłem? Chyba nie. Jeszcze ten żyje z kapeluszem.
Trudno, poszukam tego parszywca później. No dobrze. Gdzie ja wsadziłem korzenie mandragory? Starość to nic przyjemnego. Tyle mogę ci powiedzieć, klakier. Ała!
<clears throat> Niestety spadłem.
Hop, hop, hop! Au! Jest! Auć!
Tutaj nic. No wie co, tutaj nic ciekawego nie znajdę.
Jedynym, co jest w tym domu nieprzyjemne, jest właściciel. Powinienem smerfnąć z wizytą, kiedy go nie będzie. Widzę cię, mały szczurze. Już ja się z tobą porachuję, tylko wezmę siatkę. Znowu ten głupi Gargamel. Nie ma nic lepszego do smerfowania niż gonienie mnie. Po tym całym treningu nie ma mowy, żeby mnie złapał.
<clears throat> Uda mi się schować, czy nie?
I hop!
No niestety mnie złapał.
Jedynym, co jest w tym domu nieprzyjemne, jest właściciel. Powinienem smerfnąć z wizytą, kiedy go nie będzie. Widzę cię, mały szczurze. Już ja się z tobą porachuję, tylko wezmę siatkę. Znowu ten głupi Gargamel. Nie ma nic lepszego do smerfowania niż gonienie mnie. Po tym całym treningu nie ma mowy, żeby mnie złapał.
Coś może mnie zauważy, albo nie. Gdzie by to się udać?
Jedynym, co jest w tym domu nieprzyjemne, jest właściciel. Powinienem smerfnąć z wizytą, kiedy go nie będzie.
No dobra. Więc zobaczymy się w kolejnym odcinku. Teraz będę kończył, czas nagrywania się kończy. I zapraszam do moich subskrypcji i odwiedzenia mojego kanału.